Przyjdź, Duchu Święty, też do tych, którzy będą nas słuchać teraz w internecie bezpośrednio z tego miejsca. I tutaj przyjdź do wszystkich spragnionych prawdy. Przyjdź też do mnie, Duchu Święty. A więc dzisiaj Ewangelia jest krótka, choć niesamowicie bogata. I tłem tego, cośmy słyszeli, to jest taka scena normalna, bo Jezus potrzebował uczniów do tego, żeby Jego Ewangelia dalej rozwijała się w całym świecie. Ale to są ciekawi uczniowie, bo na przykład gdy On do nich przychodzi, posyła do nich kobiety, to oni nie wierzą, a nawet mają serce twarde. Dopiero za ostatnim razem, gdy nie mogli uwierzyć, bo nawet jadł z nimi, częstowali go rybą, w końcu dopiero jak im otworzył Pismo Święte, to oni go poznali. To znaczy, że między Jezusem ukrzyżowanym, którego kiedyś zobaczymy z rękami przebitymi w niebie, a Jezusem w Piśmie Świętym, to jest tożsamość. I nie jesteśmy pokrzywdzeni. Nie możesz powiedzieć, o szkoda, że się nie urodziłam, gdy Maryja żyła. Mogłabym zobaczyć Jezusa na własne oczy. Nie ma żadnej szkody. Wszystko mamy dzisiaj to samo, co oni mieli właśnie w tym zgromadzeniu. Tu Jezus będzie uzdrawiał i też On nas naucza i jest też obecny osobie, która koło ciebie siedzi. Ale tych, których wybrał, dał im takie ciekawe powiedzenie, polecenie: idźcie. I w tym właśnie poleceniu ci właśnie, którzy mieli takie serca twarde, kryją się dwa kluczowe słowa. Mianowicie oni mówią, że są twardego serca, wobec tego Jezus prosi ich, żeby się nawrócili. A drugie polecenie to to, żeby roznosili przebaczenie. Zobaczymy najpierw, na czym polega nawrócenie.
Otóż jak Jezus spotkał opętanego, to było nad Jeziorem Galilejskim w Kafarnaum. No on się rzucał i on się go pyta, jak masz na imię? Tak jakby nie wiedział. A ten opętany mówi, że mam na imię Legion, a Legion to było siedem tysięcy żołnierzy rzymskich. A więc on miał siedem tysięcy diabłów, trzymały go w niewoli. Dlaczego go pyta, jak masz na imię? O, dlatego, że Jezus szanuje wolność każdego z nas. Musisz mu powiedzieć, że mam jakiś problem, że coś mnie boli w moim sercu. I dopiero jak powiesz ten problem, to Jezus będzie mógł coś zrobić. No i taką pierwszą formą powiedzenia swojego problemu to jest, jak wiadomo, spowiedź. Ale wtedy, gdy jeszcze Jezus o to pytał, to jeszcze spowiedzi nie było, tylko było tak zwane przygotowanie do spowiedzi, które powinno mieć miejsce daleko, daleko przed konfesjonałem. I najlepszym miejscem, jak już mówiłem, to jest dom rodzinny. Kiedy tam przeprosisz kogoś, komu może wyrządziłeś jakąś przykrość. Jak będziemy właśnie w ten sposób się nawracać, że właśnie zrobimy to najpierw w domu, bo tam przed księdzem to jeszcze łatwo się nawrócić. Organy grają, jest wielki szum w kościele i tam powiesz twoje dwadzieścia grzechów, to sami widzicie, że to jeszcze nie wszystko. Najtrudniej jest to powiedzieć żonie, komuś bliskiemu. I wtedy ten człowiek zaczyna myśleć, aha, jeżeli ja to zrobię w domu, no to to mnie to kosztuje. Tak samo jak ten, który miał legion, powiedział, że mam legion, a wy byście to powiedzieli? No zobaczymy. A więc wiecie, że Jezus rozszerza miejsce wyznawania swoich grzechów. Tych miejsc musi być więcej. I to jest nawrócenie. Im będziesz miała tych miejsc więcej, to tym potem będzie owocniejsza spowiedź. I pamiętacie, że apostołowie to byli grzesznicy. To właśnie oni potrzebują nawrócenia i przebaczenia. I o tym nawróceniu, o tych jeszcze pozasakramentalnych formach będziemy o tym jeszcze wiele razy mówić. Ale sami pokazuję, widzicie, że trzeba to zrobić szczególnie w domu, bo dom najbardziej cierpi z tego powodu, że jest grzech.
Ale potem jeszcze mówi im o przebaczeniu, bo oni są, zobaczymy, normalnymi grzesznikami. I teraz powstaje pytanie, kiedy przebaczenie jest domknięte? Kiedy jest takie już szczelne, jak twoja lodówka w domu, albo jak twój samochód, że tam nie będzie ani kropli wody podczas burzy. Otóż przebaczenie jest szczelne, zobaczymy, co Jezus o tym mówi. Mówi nam o tym bardzo rzeczy istotne. A więc mówi o tym, że prawdziwe przebaczenie polega na tym, co On zrobił z Mateuszem. Mateusz to był celnik. No i celnicy podczas okupacji rzymskiej, to oni pobierali cło, ale mieli bardzo małe pobory, więc musieli kraść albo podnosić stawki, więc byli znienawidzeni. No i tego właśnie znienawidzonego człowieka, Mateusza, Jezus powołuje. I on jak mówi do niego, chodź za mną, to nie mówi do niego, chodź do spowiedzi, tylko mówi do niego, chodź za mną. To jest wielka różnica. Na czym polega ta różnica? Że on, najpierw Jezus mówi, że o wiele ważniejszym jest powołanie. I jak będziesz szedł za mną, to powoli się pozbawisz grzechów. A więc kogo on powołuje? Złodzieja. Dlatego on to jeszcze potem potwierdza w nauce i mówi tak, tutaj przeczytam wam, że nie przyszedłem powoływać sprawiedliwych, ale grzeszników. Czyli właśnie ci, którzy mają głosić Ewangelię, to są grzesznicy. Ci, którzy potrzebują nawrócenia i potrzebują przebaczenia. No i teraz jak on woła tego Mateusza, to mówi mu najpierw chodź za mną, a potem przebaczenie i odpuszczenie grzechów przychodzi z marszu za Jezusem. Przychodzi razem z powołaniem. To są tak jak lewa i prawa strona twojej ręki. Powołanie jest najważniejsze. A dopiero potem przyjdzie razem z powołaniem do twojego serca nawrócenie. No bo czasami nam się wydaje, że jak komuś przebaczymy, to mówimy sobie tak, ach, żyj sobie spokojnie.
Ja już nie chcę mieć z tobą nic wspólnego. Wybaczyłam ci, ale mam cię serdecznie w nosie. I to jest przebaczenie niewłaściwe. I tego jest pełno, takiego przebaczenia ludzkiego. Natomiast boskie przebaczenie to jest to, że najpierw Jezus go powołuje na apostoła, a z marszu do wypełnienia tego powołania wyjdzie to prawdziwe nawrócenie tego Mateusza. A więc wybaczenie jest wtedy, kiedy wierzysz w człowieka, w twojego sąsiada, że on może być dla ciebie dobry. Nie tylko, że masz go w nosie, ale że on dla ciebie będzie dobry, że będzie dawał ci dobro. Kiedy wierzysz, że tego człowieka, który cię obraził, że stać go na dobro. I właśnie to jest prawda istotna w tym, aby być solą ziemi. Czyli solą ziemi są grzesznicy, którzy odczytali powołanie do głoszenia Ewangelii, do czynienia dobra. I będą wtedy mieli czyste serce, jak będą głosić Ewangelię. Jezus ich wtedy uzdrowi z wszelkich przypadłości. A więc tak się stało też na Watykanie kiedyś pewnego dnia, takie było gorące południe, idzie kardynał Dziwisz przez plac Świętego Piotra w Rzymie i widzi nagle pod jedną z kolumnat Berniniego bezdomowca. Okazało się, że to był dawny ksiądz z krakowskiej diecezji. I to doniósł papieżowi, a papież mówi: zawołaj go szybko na obiad. Zawołał go i potem po obiedzie papież u niego się wyspowiadał i dał mu właśnie najlepszą parafię w Krakowie. O, to jest przebaczenie, że my wierzymy, że w was jest niesamowite dobro. My was nie wzywamy do spowiedzi. My mam, wam wmawiamy, że możecie robić dobro przede wszystkim, że jesteście powołani do uzdrawiania chorych, powołani do wspaniałego życia w małżeństwie, do życia w obfitości finansowej, że będziecie mieć nareszcie więcej niż trzeba pieniędzy w kieszeni. Że jak pójdziesz teraz i będzie niedługo Wielki Post, potem kupisz coś na święta, to zamiast jak to było dotychczas, miałaś te trzysta złotych i mówiłaś, co ja za to mężu kupię. Będziesz miała tysiąc trzysta, będziesz miała więcej niż trzeba. Nie będziesz się musiała znowu tylko tak poruszać między półkami w Tesco, tylko wszystkie półki będą dla ciebie otworem. I to jest, widzicie, owoc życia chrześcijańskiego. Do tego jesteś powołana, do wielkich rzeczy. Nie będziesz już nigdy mrówką taką.
Nie będziesz nigdy zwyczajną kobietą, będziesz nadzwyczajną kobietą. To jest powołanie. I to właśnie Pan Bóg powołuje do takiego życia grzeszników. Dopiero w miarę powołania, jak będziesz tutaj przyjeżdżać, będziesz uzdrawiać innych, skończysz szkołę charyzmatów, wszystkie grzechy ci znikną z powierzchni ziemi. Bo dotychczas było tak, że spowiadałaś się czterdzieści osiem lat ciągle z tych samych grzechów i byłaś tylko powołana do spowiedzi. Idź, nawróć się, idź się wyspowiadaj i potem idź na mszę świętą. A my teraz mówimy nie, chodź najpierw za Jezusem, zostań apostołem, załóż sto kręgów biblijnych, naucz się uzdrawiać, naucz się mocą Bożą godzić w twojej rodzinie córkę z synem. A dopiero potem będzie spowiedź święta. Powołanie jest ważniejsze niż wyznawanie grzechów. To jest wielka różnica, widzisz. A więc my wierzymy, że was stać na wielkie dobro, stać was na wielkie rzeczy. I to jest właśnie sól ziemi. Takimi macie być. Bo że grzesznikami jesteście, to już wam to dawno powiedzieli księża, ale mało kto wam mówi, chodź za mną, zacznij robić piękne rzeczy. Zacznij w końcu w domu gromić demony, diabły i inne przeszkody. Zacznij godzić małżeństwa rozwiedzione. O. A więc przebaczenie ma ten wymiar, że my wierzymy, że w was jest potencjał wielki. I taki był właśnie papież Wojtyła. On się nie wstydził, jak mówi Pismo Święte, tego człowieka obdarzyć zaufaniem, że stać go na dobro. I takim pierwszym miejscem, gdzie was stać na dobro, to jest wasza rodzina. Że stać was na to, że możecie czytać Biblię w domu, że Słowo Boże jest dla was, dla tych, którzy są słabi. No i właśnie mówię jeszcze raz, że Jezus zrobił coś niesamowitego, że tutaj czytam, powiedział, przyszedłem, pamiętaj, powoływać niesprawiedliwych, ale grzeszników, którzy się staną świętymi, jak pójdą za Nim i będą głosić Ewangelię. Jak się zdobędą na to, że oni mogą dobro czynić. I wtedy jest człowiek naprawdę uzdrowiony, nie wtedy, jeżeli wam ksiądz odpuści grzechy. Wtedy nie jesteście uzdrowieni. Dopiero uzdrowieni jesteście wtedy, kiedy się zdobywacie na miłość do świata, aby temu człowiekowi powiedzieć o Jezusie.
Aby mu powiedzieć, że stać cię na dobro, człowieku. Nie musisz tylko myśleć ciągle o grzechach. A więc widzicie, stać was na wielką miłość, niepojętą miłość. Tylko znacie z filmów Teresę z Kalkuty, ale to jest tylko po prostu mały przykład tego, że stać was na wiele. I nas wszystkich tutaj stać na własne katolickie szkoły, stać nas na dobrą szkołę dla dzieci, stać nas na obozy, na kursy i na wszystko, co jest najlepsze, a szczególnie was stać na to, abyście byli wszyscy zdrowi. Na to was stać. A więc uczymy was przyjmować dobro, nie spowiadać się, bo to już dawno umiecie. Tu się mówi o dobrych rzeczach, o to, że w was jest niesamowity potencjał. I tak właśnie było z tą teściową Szymona. Szymon, wiadomo, papież pierwszy miał żonę, jak wiecie, wobec tego miał też teściową. I ona była chora. No i ta chora osoba została uzdrowiona. No dobrze, jesteś zdrowa, w porządku, ale nie bez kozery tam jest powiedziane, że teściowa usługiwała im, czyli prawdziwe uzdrowienie się łączy z czynieniem dobra, z aktów miłości. Proste, prawda? A więc patrzymy na dobro, jakie w was jest. To nie, że ja tylko ci przebaczę i potem cię już nie chcę na oczy widzieć, tylko ja widzę w tobie dobro wielkie. I to Pan Bóg chce zrobić ten cud. No i podobnie było z Pawłem. Paweł, mówi Pismo Święte, że aż dyszał nienawiścią, aż oddychał nienawiścią do chrześcijan, ale Jezus go nawrócił. To ci tam w wieczerniku tylko byli opornego serca, oni nie dyszeli nienawiścią, ale Paweł był sto razy gorszy. Ale widzisz, Pan Bóg z tego grzesznika zrobił człowieka, który może czynić dobro. I mówi do, do, do Ananiasza, idź do niego, bo wybrałem sobie go za narzędzie. I ty jesteś narzędziem Pana Boga. I tym narzędziem możesz robić różne rzeczy. Możesz nawet nawrócić dziesięciu alkoholików, jeszcze dzisiaj nawet, bo jesteś narzędziem. I powiedziane tutaj jest w oryginalnym tekście greckim, że Paweł stał się narzędziem wybrania, czyli był wypełniony imieniem Jezusa Chrystusa. I to imię miał zanieść do wszystkich narodów. A więc on będzie czynił dobro. On nie tylko, że się nawrócił i przestał gnębić chrześcijan. Nie tylko, że przestał ich prześladować. No bo gadać to jeszcze każdy potrafi. Ktoś skończy seminarium i ma gadane. Ale tu chodzi o to, żebyśmy czynili dobro. Nie, to nie chodzi o gadanie tylko. I ty będziesz miała siłę, aby czynić dobro. Bo będziesz wypełniona Bogiem.
Dlatego jak Paweł na przykład przyszedł do Jerozolimy, był nawrócony, pamiętacie? No to pojawił się w Jerozolimie i tam już słyszał tak po cichu, jak mówili ludzie chrześcijanie. O, widzisz, o, to jest ten, widzisz go? Tak, tak, taki bandyta teraz tu się chce nam tutaj pokazywać. Widzisz? Bądź ostrożna, uważaj na niego, uważaj, nie chodź do niego, nie pokazuj się. Słyszałeś? I były drzwi zamknięte. I tak samo jest z nami. Pan Bóg na przykład nawraca jakiegoś pijaka, a my mówimy nie, do nas nie, nie przyjdziesz do naszej wspólnoty. Pan Bóg nawraca złodzieja, a my mówimy nie, ostrożnie, on nie może do mojego kręgu biblijnego przyjść. A więc Bóg, widzisz, wzywa ludzi po nawróceniu do czynienia dobra. A więc nie możemy skreślać ludzi w naszej wyobraźni. Nie możemy skreślać. I teraz jak powiedział to do Ananiasza, że idź na ulicę prostą, to na uli- do tej ulicy może było czterysta pięćset metrów i tamten dom dalej jest na ulicy prostej, gdzie Paweł był ochrzczony. Ale przed Ananiaszem była o wiele dłuższa droga duchowa, że on się wewnętrznie musiał pogodzić z faktem, że Paweł to jest właśnie nawrócony człowiek. Jak tak się już tam przełamał wewnętrznie, pokonał najgorszą drogę, jaka cię dzieli do męża. Może mieszkasz koło niego pięć kilometrów, ale najdłuższą drogą to jest pojednać się z nim wewnętrznie i uwierzyć, że on ci może czynić dobro, że będzie ci przydatny. Ile jest nieraz u nas, kochani, wiosek pokłóconych? Czemu na przykład chodzi tylko w tym mieście, tutaj, w tej wiosce do kościoła dziesięć procent? Bo oni są pokłóceni po prostu. Oni nie wierzą w to, że można mieć przebaczenie, że można mieć wiarę w człowieka, że on będzie czynił dobro. I tyle ludzi marnuje niepotrzebnie swoje życie. No i Ananiasz, zobaczcie, do niego przychodzi i mówi do niego tak: Szawle, bracie. Widzicie? Szawle, bracie. To jest pojednanie. Szawle, bracie. Nie boję się już ciebie. Wierzę, że będziesz mi teraz dawał wiele dobra i takie będą wasze małżeństwa. Uwierzysz w to dzisiaj, wtedy będziesz naprawdę w pełni uzdrowiona. Powiesz: mężu, bracie, żono, siostro.
Taką mamy być solą. Tylko taki Kościół zmieni świat, jak te dwie sprawy przełkniecie dzisiaj. Kiedy ja będę solą ziemi? Jak się nawracać będę ciągle i będę przychodziła do męża i go ciągle będę go przepraszała do dzieci. A potem, że będę widziała dobro w drugim człowieku, który mnie zniszczył, zranił, zabrał mi mojego męża, albo zabrała mi, zabrał mi żonę i tak dalej. Wszystko to jest prawdą, ale Bóg nas wzywa do przebaczenia w ten właśnie sposób. I w ten sposób będziemy my żyli w pełni. I takiego Kościoła my chcemy tutaj dzisiaj. I taką Ewangelię mamy głosić. Amen.